Znowu to samo. Halloweenowo znowu. No niestety no. Niemcy są takie, że nie da się nagrać wszystkiego w 10 minut. Dobra. Nie wiem, co to jest, jakieś EW. To szkoła nie jest w każdym bądź razie. O! Nie wiedziałem, czy to nagrać, czy to będzie ciekawe. Jakaś szkoła. Alfabet, no. Wy mi powiedzcie, czy to nie jest lepsza nauka przez zabawę, dosłownie. No, ja wam normalnie całą edukację niemiecką pokażę, no. Na ulicy. No ale naprawdę, no kurde. O. To się rzuca w oczy. No to dlatego mówię, że Niemcy to taki lepszy świat. Chociaż Polska też ma potencjał, który jest niszczony. Nie będę się z tym krył. Dobra. Data chyba budowy, ale nie jestem pewny. O. Takie wejście. Dobra, nie będę tego tak przedłużał, idę tam. Jak tam dojdę, to się znowu nagram. Dobra. Miałem problem z baterią. O! Widać hol szkolny. Nie wiem, niby się nie wyróżnia, ale w moich oczach jest ładniejsze. Jakieś boicho tu jest, ale tak zakrzaczone, więc nie wiedziałem, jak się do niego zabrać. No i co, no tu można powiedzieć, że to tak się nie wyróżnia. Ach, z innej strony podejdę, to nagram. No, słabo pokazałem tym razem ja, moja wina. Panie i panowie. O! Szkoła. Pierw to pokażę. O, znowu będzie hall chyba. O! Dobra, już mam miejsce, gdzie mogę to pokazać. Hall? Powiem, że takie odczucie mam teraz, jakby to była jakaś amerykańska szkoła. Mam nadzieję, że będzie otwarte, bo bym chociaż pokazał, jak wygląda. Zamknięte. Tak wygląda boicho. No tu mogę akurat powiedzieć, że się nie wyróżnia z polskich szkół. Mówię o tych w miarę wyremontowanych boichach. Tu O. Nie wiem. Dobra. Troszkę przyspieszę chodem, bo tu już nic nie ma. Dobra. No, ciekawe, czy znajdziecie polską flagę. Ciekawie, co? No. O, chyba tu się uda. Tu tak słabiej się odbija słoneczko. O. Staram się jakoś zakryć się sobą, żeby było widać klasę niemiecką. Nie wiem. Ciekawie, co? No, szkolnictwo polskie podobno było, no, że było na wyższym poziomie niż niemieckie i innych krajów, to ja wiem. Ale teraz niestety szkolnictwo polskie upada mocno i mamy dno, bo strasznie nasz zarząd, specjalnie mówię zarząd, specjalnie mówię źle, tak dba, żeby nie było wykształconych ludzi. Też plac zabaw. U nas pod ziemią jest jakaś tam klasa, widzę. Dobra, pokażę to jeszcze. Dolecę. Niewygodnie się chodzi po tych kamyczkach. Plac zabaw. A my idziemy tamtędy. Dobra, ja chyba mam inny pomysł. Hala sportowa. O! Tu jest ogólnie... To jest kampus ogólnie. To jest na czerwono zaznaczone tu, gdzie ja jestem. Kropeczką. Tą tutaj. O. Basen. Chyba to jest basen, bo widzę, że jakaś suszarka tam jest do włosów. O. Ja ogólnie, no, teraz wpadłem na taki pomysł, że ja mogę to nagrać i na dwie części podzielę, że jutro zamiast to słychać, to zrobię tak, że po prostu zobaczyłem, mam baterię 67%. Po prostu o, jakiś sklep Campus Shop.
Wow. Klimatyczny z przyborami szkolnymi i to jeszcze pod budynkami takiego kampusu. Jeju. Tego to się nie spodziewałem. Ja myślałem, a tam jakaś zwykła szkoła czy szkoła, tu potem patrzę, nie, nie, nie. Jednak to jest kampus. Nie wiem, co znaczy słowo kampus, tak powiem szczerze. Więc nie mogę powiedzieć, czy się dobrze określili z nazwą, czy nie. Lecz no. Nagrywam dalej, ale znowu przeginam z materiałem. Potnę to na 10-minutowe po prostu. I tyle części. Tutaj ktoś jest. Ojeju. Jest naprawdę, naprawdę interesujące. O! Tą postać chyba zna każdy człowiek na świecie. Nie muszę o nim mówić. Jezus chyba. A jak nie chyba, to ryba. Tam boicho. Ja pierdzielę, ale jaja. <laughs> Się nie spodziewałem w ogóle. No to jest najbardziej chyba takie rzucające się miejsce w oczy. Dobra. Dobra. Taki klimatyczny parking. Chyba to jest parking, nie wiem. Ale lecimy dalej. Dobrze. Przechodzimy obok Królestwa Greckiego. <laughs> Ja pierdzielę, tu jest co nagrywać. Ja tu też muszę znowu poprzychodzić. Ogólnie dwie części zrobię z tego filmiku, nie będę męczył siebie i innych. Charakterystyczne przejście, skrzyżowanie. Nie. A losowo nagrane miejsce też jest fajne. Losowo. Nie jest losowo. To jest auto takie stare z GTA. Dobra, Jezu, jeszcze jedzie. Dobra. Klimat. Amerykański Cadillac. Jej.
Klimat. A smród tego auta. <laughs> No, to są stare silniki te z wielkimi pojemnościami, więc palą. No. Rondo takie i te kwiaty wycięte w kształcie gwiazdy. Ja nie wiem, czy to tutaj byłem, kurde. No. Dobra, wracamy się, bo jeszcze się zgubię. Chociaż nie. Nie, nie byłem, ale dobra. Się wracam, będę kończył ten materiał. Zrobię z tego dwie części, tak jak mówiłem. Se przejadą. Znowu rondko, w ogóle nie wiem, co tam jest na tym rondzie, jakaś posąg, rzeźba. Dobra. Tutaj takie mieszkanko. Się chłopaki młode wygłupiają. Nie wiem, te markety tak patrzę i nie umiem go sobie skojarzyć, że tutaj byłem i koło zrobiłem. Ale dobra. Wracamy się. I jeszcze 2-3 ujęcia zrobię i to będzie tyle. Ogólnie teraz mocno myślę i nie wiem.